Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. W rolniczym dziale wszystko drogie jest. Hodowałbym świnie, to bym z głodu zdechł i takie tuczyłbym.
Także witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam z odcinku z Bracia na Polskiej Farmie. Na wstępie tego materiału proszę was tutaj oglądających widzów ten materiał, żebyście zostawili tutaj bardzo fajną łapeczkę w górę o ilości tutaj 1500 łapek w górę. Jeżeli będzie 1500 łapek w górę, będą kolejne fajne odcinki z udziałem pana Jasona, syna tutaj Indora i pana Darka. Także zostawcie tutaj pozytywną łapeczkę w górę, tak jak wam mówię. 1500 łapek zostawiacie pod dzisiejszym materiałem w ciągu jednego dnia, to wlatuje na kanał kolejny fajny odcinek z udziałem Jasona. Zasubskrybuj kanał, jeżeli ten nie subskrybujący kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału widzu, to zostaw subika, żeby oglądać ten materiał na bieżąco, jak i live streamy, żeby ci przyszły powiadomienia, żeby jak najszybciej wbijać ten nowszy materiał, zostaw łapeczkę w górę, subiki na kanale, napisz tutaj hashtag, hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag Jelonek, ja mam przypnę serduszko. Zapraszam was na grupę na Facebooku, Szwagry Picie, macie link w opisie, bo bardzo szybko się rozrasta to teraz ta grupa, zauważyłem. Lecimy tam po 5000 członków na tej grupie, aktualnie mamy 400, 200, także lecimy po 5000 członków, no i lecimy po 35 tysięcy subików na tym kanale. Jak widzicie, znajduję się tutaj oczywiście przed pięknym, najlepszym traktorem na tym gospodarstwie, najmocniejszym, najładniejszym, najlepszym, no kozackim po prostu traktorem. Jak widzicie, zmienił się wizualnie, wyglądowo, ogólnie, no technicznie chyba tak samo i mechanicznie, tak samo ogólnie. Powiem wam tak, na poprzednim live'ie, oczywiście wczorajszym live'ie, ten kto miał obecność zaznaczoną, to zajebiście mordeczko, że byłeś na transmisji, napisz czy byłeś, czy cię nie było, niestety to przykro mi, obejrz sobie powtórkę, bo naprawdę długi live'ik, 5,5 godziny live'ika żeśmy zaliczyli, także dzięki mordeczki za obecność, bo było coś tam sporo, sporo osób, tyknęliśmy chyba coś 320 osób, także dzięki za potężną frekwencję w wczorajszym live'ie, tak samo za wsparcie tutaj przez moderatorów Herkulesa, znaczy się nie Herkulesa, tylko wam, no Herkules on na poprzednich oczywiście tam live'ach też wspierał nas, także pozdrawiam cię mordeczko, dzięki za wsparcie. No jeśli chodzi widzowie tutaj o sprawę takie tutaj na bieżąco, na dzisiejszym odcinku, co planuję sobie zrobić, co dzisiaj planuję wam pokazać i ogólnie tego. To pierwsze co chciałbym wam pokazać troszeczkę parę rzeczy, które się zmieniły na poprzednim live, czyli na wczorajszym, tak to nie był, to musi sobie dzisiaj to popatrzeć. Na wczorajszym live, jak widzicie, mega, mega bardzo dużo zmienił się wygląd tutaj wizualny, jeśli chodzi o John Deere'a naszego Jelonka, dlatego musicie napisać hashtag Jelon.
Co jest, kurwa? Co jest, kurwa? Bramę zostawili mi, kurwa, jakimiś chabotami.
<laughs> Haha, o Indor widzowie, o!
Co jest grane? Aj te głupki. No to mi to robi.
Indor zobaczy widzowie, że brama jest zostawiona, a bo ja to widzowie zrobiłem robotę.
Co jest, kurwa, grane? Świnia stara.
Śmierdząco śmierdzi, kurwa, na kilometr. Gdzie ten kurwa złodziej jest?
O, jak widzicie, widzowie, właśnie tutaj wizualnie się po prostu zmieniła ogólnie. Ładny teraz, widzowie, myślę, że ma wygląd ten John Deere, możecie sami napisać w komentarzu, wam się podoba.
O. Elegancko. Nie.
Dodałem tak, do John Deere'a, jak widzicie, no troszeczkę mi to kosztowało ogólnie, dodałem szersze opony, tu jak widzicie z tyłu, z przodu, teraz naprawdę, widzowie, kozacko wygląda ten John Deere, jest tak naprawdę, widzowie, tutaj wykoksowany. Z przodu dołączyłem do niego obciążnik, tutaj jakaś fajna naklejeczka się poleciała, taka fajna biała. No ogólnie, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy naprawdę, widzowie, teraz ten ciągnik, widzowie, wygląda, że ma moc, nie? Bo wtedy jak był tamten traktor, ten, znaczy, to jest ten sam traktor, tylko że wiecie, w takim gorszym modyfikacji, no a ten, widzowie, widzicie, naprawdę wykokszony, widać, że to ma moc, nie?
Chodzisz czy nie? Ty kurwa nie reguły wychodzisz czy nie? Bo walkę chcę dzisiaj z tobą robić.
Ja sobie nigdzie nie idę.
A nie.
Tak samo jak widzicie, widzowie, troszeczkę Zetor Proxima lekko się zmieniła, znaczy się lekko.
Sąsiad. Ludzi postawisz?
Doszedł tur, tak żeście napisali na live'em, żeby zmienić, ale jednak dodać tur do Zetora, nie dodawaj turu do 3PK.
Suchara mi kurwa.
Doszedł właśnie tutaj tur Metalfacha T220, T200, 229, taki właśnie oto taki turek tutaj z przodu, krokodyl został dołożony do obornika, do kukurydzy, jeśli chodzi o kiszonkę.
Kurwa, nie wychodzisz? Chodzisz? Jesteś?
Nowa maska doszła do Proximy, także ładnie to wygląda, ogólnie się prezentuje, nie?
Srałeś się? Nie chcesz kurwa wychodzić?
Dobra, teraz tak, idziemy ogólnie, co dzisiaj na odcinku chciałbym porobić.
To ci kurwa...
Dzisiaj widzowie lekka praca polowa, chciałbym dokończyć łąkę, którą zacząłem na transmisji na żywo, także dzisiaj sobie dokończymy łąkę, tak jak mówię, zapowiadam ją od razu.
A?
Praca polowa dzisiaj jakaś poleci, taka lekka, ale jeszcze dzisiaj...
Co to jest? Nie ta kurwa habety.
O, a co tu widzowie, sąsiad wybudowanego, to chyba jego sklep jest teraz, założył działalność gospodarczą.
Dobra. To chyba ty wypiernicz stąd. No jego na działkę jego wywalę, to działkę kurwa, po co mi w ogóle jakieś habety?
Co ty odwalasz? Sąsiad, co ci się nie pomyliło coś czasem, dalej chcesz robić rozróbę? O co ci dalej chodzi?
Ty, idzie, uciekaj z drogi, bo jadę walcę.
O co ci chodzi? Dalej zrobić jakieś kłótnie robić na miejscowości. Weź się uspokój, w ogóle daj sobie spokój.
Co ja robię? Sprzedaję ziemniaczki, sprzedaję ziemniaczki po złotówce, z nitki sprzedaję.
Te twoje zgnitki to wiesz co, ja powiem nie, nie będziesz sprzedawał ziemniaki.
Ziemniaki sprzedaję. Chcesz sobie kupić? Chcesz kupić ziemniaki?
Ale proszę, ale dlaczego ty sprzedajesz sobie ziemniaki?
Sklep kupiłem.
Masz papier na to, że ja się zgodziłem jako twój sąsiad.
Mam papier.
Jako twój sąsiad powinien się na to zgodzić, wyrażam zgodę na to, a ja nie wyrażam zgody, żeby tutaj ludzie.
A co to było do gadania? To jest moja działka. Ja płacę. Ja płacę tę działkę tutaj.
Ale co? A przyszedł papier z gminy?
Przysięgam to. No jakie kurwa gminy? Po co tobie gminy to działa?
No a dlaczego postawiłeś jakiś tutaj kolejny budynek gospodarczy? Masz na to zgodę? Ja się na to nie pozwoliłem zgody jako twój sąsiad.
No ale jak? Ty masz tak, ty masz tylko dotąd, o, to tylko robisz.
Ale nie, nie, w takim razie jeżeli ty stawiasz jakiś...
To jest cała moja działka, o, moje osiedle.
Ale nie, nie, jeśli ty... Ale nie, tak to nie ma, jeżeli ty stawiasz jakiś garaż gospodarczy albo cokolwiek, jakiś garaż blaszany, ja się bym na to zgodzić.
Nie licz. A po co się zgodzić? I co ty powiesz, że to moje jeszcze się depczy to za kawałek jest przysięga?
Nie, proszę to kurwa w tej chwili, masz do końca dnia, proszę mi zlikwidować ten sklep tutaj, nie ma takiej możliwości.
Nie będzie nic, kurwa. Mogę zlikwidować twoje butle, kurwa.
Nie, nie ma takiej możliwości.
Masz nakaz handlowania butlami?
A to zbieraj te swoje, te swoje odpady zbieraj, to do siebie na gospodarkę proszę to wyrzucić.
Zbierz to, kurwa. Gdzie mi to rzucasz tam? Po co ty, kurwa? Ja ci kurwa pojebany, bije mi toczka.
Proszę to wyrzucić na swoją gospodarkę w tej chwili.
To wszystko jest twoje, tak?
No.
Masz, wypieprzaj z tym. To jest twoje wszystko.
<laughs> A zobaczę teraz odwalę, bo i tak śmierdzi.
Twój śmietnik jest u ciebie na gospodarstwie i nara, frajerze.
No, no ale kurwa, frajer. Ja słuchaj!
Ja się nie będę, ja z tobą nie będę dyskutował i ci powiedziałem już.
Słuchaj!
A twój synek co, już?
Słuchaj!
Już się osrał? Ostatnio mu nogawką gówno pociekło, jak żeśmy go tutaj wzięli.
O właśnie! Ty syna mi zjadłeś, sukinsynie!
Ostatnio, że nogawką mu gówno pociekło, jak żeśmy go wzięli do tej gabaryny, zapakowaliśmy i to po grubso.
Czego ty go do... No mówił mi!
Widziałeś to?
Słuchaj! Kurwa, on mówił mi, że do bagażnika zastraszyliście go, kurwa.
A, widziałeś? Ty, a ty nie derygo, bo byś kolejny taki w bagażniku. Tym razem to będzie leżał kurwa w gnoju. Nara.
Ja ci kurwa haram w ten pysk.
No, tylko spróbuj nacharać mi tutaj miedzę.
No.
Nara, wypadł z mojego gospodarstwa, raz powiedziałem.
To jest, sprawa jest, ale to przyjdę do ciebie.
A to do wieczora powinien być zlikwidowane, jeżeli nie, to przyjadę z policją.
Ach, w dupie cię mam, kurwa, srał ty.
Przyjeżdżam z policją i z urzędem skarbowym.
I to nawet możesz jechać z tym, kurwa, mamy.
Ze skarbówką przyjeżdżam, kurwa, że sprzedaż podatków, kurwa, za budynki.
Z Polakami, kurwa.
I ubezpieczenia nie masz, kurwa, na traktory, i przeglądu technicznego, i rejestracji.
Można skurwy. Ty, słuchaj, <laughs> ty sobie z kolegami przyjechać, kurwa, z kamienicy.
Wypierdalaj. Nara. O, widzicie, widzowie, elegancki trzypek sobie stoi, luksus, nie?
Kurwa, wkurwiłeś mnie teraz, kurwa, wkurwiłeś mnie teraz, chłopie.
A czekajcie, kurwa, ja się coś zapytam go.
I sobie się pytał, kurwa, bierz ta habety, kurwa, i pierdol.
Ty, Indor, ty kaczka!
Jaki Indor, ja się nie znam Indor, to skakać nazywam. Powiedz mi to, jedziesz, kurwa.
Ty Indor z czerwonym tym szyją, ja wchodzę na pozycję twoją, mam do ciebie pytanie.
Chcesz kupić?
Chodź tu.
Węgiel.
Witam, kurwa, pana.
Ty widzisz, teraz się wiesz, bibi, to ze mną pożycz mi.
Jeb te, kurwa, te znitki, jeb te klapę.
To co mi otwierasz tam, kurwa, zostałem ten.
Słuchaj, sprawę mam, masz jakieś pieniądze, chciałbyś kupić dla mnie 3 PK?
Zmarznięty jak kiełbasa. No ale ja tutaj nie będę twoim językiem, bo zaraz to będę
20 tysięcy złotych, chciałbyś kupić dla mnie 3 PK?
Ale ja mam inny interes.
No to dobra, to nara, jeżeli nie, to nie.
No ja tam przyjdę do ciebie, weź czekaj.
Dobra, dobra, nie deryguj.
Ale możesz przyjść tutaj, no dobra, chodź tutaj, jak chcesz tutaj gadać, to nie wiem. Tu ty chcesz gadać, to się dam.
No to nie przyjdź do mnie, bo ja muszę kosiarkę podczepić.
To podczepiaj.
No, widzowie, a przyszedłem, widzowie, z taką prośbą do Indora, bo może by, widzowie, chciałby kupić dla mnie tego 3 PK, bo w sumie powiem wam szczerze, że brakuje troszkę, widzowie, kaski na gospodarstwie, a wiecie, trzypek w sumie jest mało użytkowany, także może, widzowie, go upylić, nie?
Szykuj. No.
Ale teraz naprawdę, widzowie, podoba mi się ten Ginor. Napiszcie w komentarzu, widzowie, co sądzicie o tym jelonku. Napiszcie hashtag jelonek, łapeczkę sobie zostawicie, łapeczka musi, widzowie, być zaznaczona pod dzisiejszymi materiałami, no raz, nie? Potem możecie materiał oglądać, nie? Teraz zostaw sobie subika, łapeczkę w górę, zastopuj materiał i zostaw łapeczkę, nie?
Zajadę.
Dobra, podczepiamy kosiareczkę oczywiście.
No. Jebę. Gruz.
Yep. Czekajcie, bo coś nie mogę wałka podczepić.
Kurwa, no ten włącz.
Dobra, działa wałek.
Dobra.
Chowamy sobie oczywiście kosiarkę, składamy. No zobaczcie, widzowie, naprawdę idealnie się prezentuje na gospodarstwie, widzowie, ten jelonek.
I wielkie krzaki.
No teraz, widzowie, naprawdę, widzowie, jest byczek. Ja za chwilę mu pokażę tutaj sąsiadowi, a jemu widogały na oścież.
Co ty? Słuchaj, to też na podstawie ten, Kliniego ten drzewo dał.
Tu ciebie no posesji nie u mnie. Czekaj, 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 czekaj. Patrzcie teraz, widzowie, co się działo. Jup.
Dobra, idziemy.
Jup.
Ty wrzucą mi. Będziesz kurwa kargulem. Ty będziesz miał kurwa Pawlaka teraz.
Co ty dalej odwalasz z tym walcem?
Jebiem te świnie do chałupy. Śmierdzące.
Sąsiad, no to przyszedłem do ciebie sprawą jedną, gdzie ty jesteś?
Chodź do chałupy twojej.
Kurwa, co on odpierdala?
Osrakowskiej. O, worek po ziemniakach. O, worek już z pieniędzmi. O, dzięki, to worek wracam, bo na nie godzin tak.
Proszę odpuścić gospodarkę!
Dzięki. Dobre, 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 cześć.
Proszę oglądać pilnie! Stój, kurwa, moja kasa!
Cześć, pilny kurwa ogląda, ja biorę. Biorę ta kasę, to dałeś mi na biedny rodzic.
Chuj, zabiję mu tą butelkę w głowę. Poszedł stąd.
Na wsparcie dałeś. Z gminy.
Poszedł stąd, bo ci walnę butelkę w głowę.
No ja ci to kurwa ten worki po ziemniakach walnę. Łeb.
Proszę się odsunąć, proszę opuścić worek z pieniędzmi.
Chwila. Masz. Dobra, masz, co wołaś mi dzisiaj? Co to się interesy robi ze mną?
Tutaj. Chciałbyś kupić czepeka?
Ja chcę to kupić. Ja chcę to kupić.
20 tysięcy złotych.
Ale to chcę kupić.
Nie ma takiej możliwości, proszę się odsunąć ze śmierdzącymi rękami stamtąd. Śmierdzisz gównem.
Ja chcę to nogę na pomnik. Jeb tym bolę na pomnik.
Proszę wypaść mi stamtąd.
Co to się?
Nie, proszę wrócić. Liżej to teraz klękałeś tutaj, weź to wyliż teraz to.
Dobra.
Kurwa, da ci w mordę dam! Sukinsyn pieprzony.
<laughs>
Dobra, wypadł z mojego gospodarstwa w tej chwili.
Dobra, sram na to tam.
Chodź. Ja tak.
Ale idzie kurwa sraczka.
Wypieprzę z mojego gospodarstwa w tej chwili, proszę już.
I weź tu umyj szybko, bo jak to zacznie, kurwa, to będzie kurwa śmieć jak szlak.
Wypieprzę z gospodarstwa w tej chwili.
O!
Nie ma takiej możliwości, nie, teraz jesteś moim wrogiem.
Ale zajebisty dżungierek sobie dzisiaj.
Jesteś skończonym wrogiem. Proszę, proszę opuścić gospodarkę w tej chwili.
Patrz, jaki dżodir fajny mam. Weź mi pożycz na jeden dzień. Z wykoszę coś tam.
A, dobra, kurwa, nara.
To jak ten z czepekiem? Mówię, że czepeka masz.
Nie ma nic do sprzedaży, wypieprzę z gospodarki.
Kurwa, jaki czepek wyremontowany.
Ja to przyjeżdżam, a ci tu nie być. Nie interesuje mnie to.
Ty, ja ten czepek dam 10 złotych.
Nie ma takiej możliwości, na tego nie ruszy.
To chuj, dzwonię do Jacksona i ci zabije dzisiaj.
To sobie dzwoń do Jasona, u mnie Jason ostatnio wiesz kiedy był? Tydzień temu.
No to zaraz przyjedzie.
No ja mówię, jak dzisiaj przyjedzie, to go dzisiaj zamorduję.
Ale on powiedzie, że ci spokoju nie da.
No to niech przyjeżdża, tak czekam na dzisiaj na Jasona. Chcę, żeby mi gdzieś Jason dzisiaj narobił robotę na gospodarstwie. Tak chcę, żeby dzisiaj Jason mi coś ukradł.
No dobra, to przyjedzie, no już.
Zadzwoń do niego i powiedz, żeby mi coś dzisiaj ukradł. Bo ja wiem, że to jesteś ty Jasonem.
To ci mówię.
I ty nie jesteś w stanie mi dzisiaj nic ukraść, bo to ty jesteś Jasonem, a nie ktoś inny.
Nie? O to weź mi udowodnij, że ja jestem Jacksonem.
No ale wiesz dlaczego mogę ci to udowodnić?
Jak udowodnisz mi?
Bo ja wiem, że takie coś, że jak ty dzwonisz po Jasona, to ty się potem idziesz do domu i ubierasz maskę.
Jak? No. <laughs> Jak kurwa maskę mogę ubierać, jak ja tej maski nawet nie mam?
Tak? To proszę zrobić tak, żebyś ty był Jason i jeszcze on, żeby był, jeden u mnie gospodarstwie. Chcę, żeby był ty i on.
No to skopiuj sobie kurwa, wklej kopiuj i weźmie to samo.
No. To zadzwoń do Jasona i powiedz, żeby mi dzisiaj coś ukradł.
To syn będzie.
No to dobra. Chcę, żeby mi coś dzisiaj ukradł. Z mojego gospodarstwa. Zadzwoń do niego.
No ale on ci nie będzie okradał.
Daj mu tego, daj mu zlecenie.
Słuchaj. Ale on nie będzie kradł ci maszyny, on ci powiesi na tym haku samobójczym.
No to dobra, spoko, Boże, ja w niego 10 razy byłem w tej piwnicy i nawet nic mi nie zrobił. On w ogóle nawet nie jest agresywny.
To co zobaczysz teraz.
Ja go wykupię, jestem go w stanie wykupić i potem będzie ciebie kąsał.
Ja go jest człowieku, jest współpraca z nim mam.
Wypierdoli twoja gospodarka, kurwa, na śmietnik pójdzie.
Ja współpracę mam, organy dwie na pół i tyle.
Wezmę podpal... Ale to już, to za niedługo się skończy.
A ty jesteś młodym człowiekiem, to organy się przydadzą do przyczepy.
Ale nie, będzie taki odcinek, który poproszę widzów, żeby zostawili 3000 łapek. Jeżeli zostawi 3000...
No nawet tyle nie dobiją, nawet ty nie nagrywasz.
No to spoko, ja zrobię taki cel, jeżeli dobiję 3000 łapek, to będzie po prostu taki film, gdzie ci podpalam gospodarstwo.
Lepiej tego nie nagrywaj lepiej. O, co zrobić? To dawaj, no!
Ale ty o tym będziesz wiedział, że podpalam ci gospodarstwo i ty nawet nie kwikniesz, a twoja gospodarka będzie się palić, będziesz stał i nie będziesz wiedział, co masz robić.
No, a ci nie. Mhm.
I wtedy będzie Mietkowski, pomóż mi.
No. A ty kurwa,
A wtedy nie będzie Mietkowskiego, Mietkowski będzie stał i się będzie śmiał.
słuchaj, jak ty podpaliłeś mi kurwa trawę, to ja tobie kurwa nawet podpalę, ty kurwa to siano.
A nawet pan Darka nóż ci nie pomoże swoimi rozjebanymi sprzętami na gospodarstwie spalonymi.
Zgnij. No, w dupie jego mam stary, kurwa, ja go też powieszę, w lesie wyląduje.
O, ktoś łąkę mi skosił.
A ja.
O, pięknie, widzisz jak robisz robotę mi?
Mhm.
Popatrz jak robisz robotę, widzisz?
No to ja nie byłem. Mhm.
I ty sam sobie grabisz.
No.
No i po co kosiłeś tą moją łąkę?
No dowód, kurwa. To weź sobie kurwa zamontuj kurwa ten. Kamery kurwa w polu. To będziesz wiedział, co to robi.
Kto ci kazał tą łąkę kosić? Pytam się.
To się zapytaj kurwa tych, ten co kosił.
Po co mi rozsłałeś tą łąkę?
A to kosił.
Widzisz? I tam sam sobie potem grabisz.
Ale jakie...
A potem chodzisz i mnie się pytasz.
Nie no. Ale ja nie mam kosiarki nic.
A, panie.
Dowód mi, że ma...
Potem, a nie, bo potem chodzisz i mówisz, że tego, że ja ci coś kradnę.
Kurwa, wkurwiłeś mnie teraz. Dzwonię do John Jacksona teraz, dzwonię.
No to dzwoń do Jacksona, potem sam mówisz, chodzisz.
Pierdolę teraz. Dzwonię kurwa do niego i chuj.
I potem sam mówisz, że ja robię ci robotę, skoro ty sam robisz mi robotę pierwsze.
Urwany łeb masz. Patrz teraz dzieje, lepiej spierdalaj z tego pola teraz, bo podzwonię i mówili, że ty w polu jesteś.
No dobrze, Boże, no to niech przyjedzie, no i co mi może zrobić? No to, tego kurwa, tego, jego te wszystkie ma, pozabieram te wszystkie ciężarówki.
No dobra, dzwonię kurwa. Telefon teraz wybieram, teraz mi przeszkadza i dzwonię teraz.
No to dzwoń, Boże. Pozabieram wszystkie mu te kurwa ciężarówki, wywiozę do Marka, tam wszystkiego kasa zarobię i będę się z wami.
Drrr, drrr, halo?
Puszczę ta chałupę jednym w jednym.
Jackson? Sprawa jest.
Będę się pierdol. Skończy się kurwa, pieprzenie z jakimś Jasonem na gospodarstwie.
No. Co się dzieje? Co się dzieje?
Coś dzieje, coś dzieje, coś dzieje.
Tata, co się dzieje?
A co się ma dziać? Dziś zabity będzie, co się ma dziać? Coś się dzieje.
Słuchaj, trzeba zlecenie wziąć na Mietka asfalt.
Słuchaj, trzeba zlecenie wziąć, trzeba Indora porwać.
Słuchaj, jest w polu, kosi trawę kosi John Deere'em.
No, trawę koszę, no.
No na osiedlu, to teraz tu na osiedlu.
Gnój, obornik ziemniaki wyrzucam na jego na posesję.
Słuchaj, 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 takie przeszkadza mi kurwa w telefonie, rozmowie mi przeszkadza, musi się rozłączyć.
Powiedz mu, że go na Powiedz mu, że wywalę gnój u niego na gospodarkę, zaraz przyjedzie.
I mówi, że rozwala twój na gospie gnój.
Brata porwałem mu, brata tego nożem zadźgałem go. Co dole leży.
No, będę zaraz za 5 minut muszę tylko haka naostrzyć i zaraz będę.
No to spoko, czekam na ciebie koło łąki, przyjedź po mnie.
Idę, dobra? Mówi, że na łące jest.
Dobra, spoko, siema.
No już nie żyjesz, już kurwa rozłączył się.
No już nie żyjesz, widzisz, to robisz sobie robotę, nie.
Już nie żyjesz, przyjemniej, sobie robotę robisz.
A w tej chwili ja z nim pogadam za chwilę i...
Co sobie jedź?
No to se jedź, Boże, a twój synek już i co, już się pokaleczył? Co się z nim stało?
A mama przyjechać na pole, mój syn, i ci wpierniczyć?
Tak, tak chcę, żeby przyjechał twój synek.
Pale pole?
A co, a widziałeś nagranie jak płakał nas przepraszał? A widzisz.
Co kurwa, przepraszam, potem na was sklinął kurwa na nas.
No i tak samo będzie z tobą. I się skończy cwaniakowanie na Woli Brunowskiej.
No, zobaczymy. No, teraz tylko łeb urwany masz.
I będę tylko ja będę tutaj i tylko ja będę ci dyrygował. A ty będziesz tylko chodził, chodził i będziesz lato za mną.
No to będziesz ty teraz zaraz.
Ja będę tak robił, mhm.
Myślałem, że myślałem, że...
A do wieczora ma ten kurwa twój sklepik zniknąć, kurwa, z tym, z zupkami.
Nie będzie nic znikane, ty lepiej tego czepeka mi daj. Za darmo.
Ten twój sklepik ma zniknąć, kurwa, co? I ludzie jedzenie nie mają, że tam chodzą do siebie na stołówkę?
To człowieku wiesz, co ci to obchodzi, ja mam fundusze z tego.
To kurwa twój interes ma być zwinięty.
Dostałem fundusze i tyle. A ty to możesz na śmietniku twojego gospodarka wylądować.
Nie, twój interes ma być zwinięty. Jak ty mi nie dałeś mojego interesu rozwinąć, jeśli chodzi o butle, bo ukradłeś butle moje, nie pamiętasz już?
Co? I butle. To butle
Kurwa butle z gazem miałem.
to kurwa to zimne może pan Darka kurwa, no twój kurwa piękny kolega.
Tak, te kurwa zwalaj na pana Darka, zwalaj, tak.
Twój sąsiad kurwa piękny.
Tak, zwalaj na pana Darka, ja wiem kto kurwa butle był.
Dobra, teraz przyjeżdżam.
Ja miałem tak, miałem zarejestrowaną kurwa butlę już, w urzędzie gminy miałem zarejestrowaną butlę, że ja sprzedaję jako Mietek asfalt.
No. I co?
Za 60 zł, ludzie już zaczęli chcieli kupować, byli już napaleni, a ty wziąłeś mi kurwa przyszłej w nocy i okradłeś mi butlę.
No i co?
Całą skrzynkę.
No. Mhm.
I dziwnym trafem się dzisiaj na posesji znalazła.
No, na pewno.
No to zobaczę, jak twoja ta cała bula się spali, ta twoja drewniana, byś kurwa sprzedawał kurwa śmierdzący kurwa ser kurwa z krowy.
To lepiej kurwa, bo ucieka z tego pola, bo on zaraz przyjedzie.
Justa najpierw raz miałeś na gospodarstwie, jakoś tak niewinnie wpadł, że miałeś, a już nie pamiętasz jak miałeś świnię zabitą na gospodarstwie?
Jest lepiej. No ale to byłeś ty, fałszywka była.
Jak żeś pilnował? Hm? I nie mów na mnie, że ja ci świni podrzuciłem, bo ja świni nie miałem.
Sklepie swoim. No.
No, widzisz? Jakby była prawdziwa inspekcja, bo to ja byłem podszyty po inspekcję sanitarną.
No, to byłeś...
Ale byłeś niezły wtedy osrany. No. Także lepiej nie kombinuj ze mną, bo ja ci powiedziałem, ja dzwonię jeden telefon i po gospodarstwie jest. A jak będę chciał, to sobie załatwić 3000 łapek i będę iść na śmietniku. Będę iść na śmietniku.
Słuchaj, nawet tego nie dobijesz, nawet nie przetrwasz, bo będziesz zabity leży. Nawet nie dobijesz tych 3000 łapek i do tej pory będziesz zabity leżał. To ci ludzie nawet nie pomogą.
Wylądujesz na śmietniku, jak ostatnio pan Darek.
No.
Dobrze go uratowałem, dałem mu 150 tysięcy. Bo tak by byłby bez gospodarki. I ty wylądujesz bez gospodarki i widzowie ci nie pomogą, bo tak jest oszustem tutaj. O, jedzie Jason. No i co, jedziesz 60, kurwa, da ci chuj złapie. Będziesz jechał swoją 60.
Da, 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 brata przywiozłem, brat, atakuj go.
No,
Da, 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 da. I co? I co teraz? Da, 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 da. Co teraz?
a spieprzaj prawda 60. Wypierdalaj z mojego pola.
Łeb urwałem można krótko teraz.
Te chwili, już nie ma się bania ciebie. Wypieprzaj z mojego gospodarki.
No, nie?
Nawet nie wejdziesz do kabiny, bo kabina jest zamknięta.
Brat, atakuj go. Dawaj go.
Kurwa, tego brata wziął, kurwa, na wozie go konnym jedzie. To brata zabiłeś? A, widzicie? No, swojego brata zabił, popatrz ją.
Dawaj go.
Wypieprzaj tego sztucznego brata twojego z posesji.
Atakuj go. Jakiego sztucznego jest żywy, tylko teraz śpi.
Wypieprzaj z mojego te chwili.
Bo śpi se teraz.
Zabieraj to.
Atakuj go.
Ja na ciebie zorganizuję, kurwa, jeszcze akcję.
No teraz zrobię lepiej spieprzę teraz pola tego.
Zobacz. No, tutaj będziesz zabity za niedługo.
Da, da, da. Da, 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 da.
Ostatnio razem ci, ale nie pamiętasz, ostatni razem ci się udało? A płakałeś swoje furgonetko, nie? Zabolało cię to. A, jak prawie zginęłeś, nie widziałeś jak minę przygotowałem?
No. Ja z wrogami nie będę gadał.
A ty byłeś głupi, chyba nie sprawdzili, na twojej posesji mani minę postawiłem, a byłeś taki osrany.
Tylko zrobiłeś mi teraz.
Już, wypieprzę z mojego już, wyjedzie.
Dobra, już teraz wiem, gdzie on jest.
Poszedł sobie.
Da, no.
Wypadł. Te gospodarkę, ja dziś tam przyjadę, kurwa, ten twój śmietnik rozpieprzony.
Da. Jackson zlecenie wziął i mam się zabić dzisiaj. Ja ci zapoluję dzisiaj i będę wiedzieć, gdzie ty jest.
No to ci może okaże, że może idę, to może twoja rodzina jeszcze jest.
No, zobaczymy.
No to zobaczcie, że byli śledzone za niedługo na odcinku.
No. No, śledzony, no.
Twój Indorek też będzie twoje, ale zaraz z nożem będzie ci śledzeni. Bo nóż też coś kombinuje z tymi ludźmi już.
Ja noża nie znam, nie wiem, kto to jest.
Mhm. Ty dobrze wiesz, kurwa, sprytusie. Kim ty w ogóle jesteś, człowieku, się pytam.
No, ja jestem Jackson.
Kto ci w ogóle kazał mi śledzić mojego gospodarkę, robić taką rozróbę?
Da.
Kim ty w ogóle jesteś za tą maską? Ty jesteś Indorek? Kim ty kurwa jesteś, się pytam.
No, a co cię to obchodzi, czy jestem Jacksonem, czy jestem Indorem? Ja nie jestem Indorem.
Kurwa, kim ty jesteś?
To jest w ogóle inna postać. Co ty pierdziczysz teraz, chłopie? Da. Wow. Dobra, kurwa, jedziemy. Co tu się dzieje? Ktoś mi się łbę. Coś tu kurwa dalej nie tak. O, ktoś tu przyszedł. Jadę, kurwa. Chałupę mu podpalić, jadę i chuj, wyjebane mu w niego. Kurwa zginie, kurwa, ta reszta. I ta pandarka też chałupa, kurwa, rozpierdolona będzie. Drugi raz. Postawił, kurwa, chałupę. Kto to postawił tę chałupę? Ty postawiłeś. Rura.
Patrzcie, widzowie, to w domu mam. Powiem wam, widzowie, że naprawdę fajne głośniki ma. Ja to chyba BMK zajadę. No, jadę widzowie po BMK, jadę te głośniki, powiem wam, fajne głośniki, wieżę ma. Czekajcie, zaraz to przyjadę z tym. O, brata swojego zostawił. Ja skurwysyna powieszę za chwilę. Chodź to kurwa. Brat. Aj, tego brata, sukinsyna.
Ty mi zostaw go, bo zaraz ci upierdnię rękę. I bez ręki zostaniesz.
Czekaj, czekajcie, tego brata ja go powieszę. Chuj, dawaj go. Patrzcie, teraz to się będzie działo. Jeb na to drzewo.
Co ty robisz? Zostaw mnie. Zostaw mnie. Tak, zrobisz, będzie kurwa, synie pierdolony.
Sukinsyna powieszę w tym kiblu. Jep. Takie możliwości nawet. O. I elegancko. Może leżeć przewrócony. Biorę widzowie, jadę po tego, po BMW. Bo w domu powiem wam, że widzowie niezłe rzeczy ma. O, mój John Deere nawet stoi, elegancki. Macie widzowie, jakie eleganckie John Deere mam. Elegancko się prezentuje, nie? Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba taki John Deere'ek. Powiem wam, że elegancko teraz wygląda, nie? Powiem wam, że luksus sprzęt. Kosiarko elegancko sobie wykosiłem łąkę. Troszeczkę, że mi się widzowie pojedli z tym, z Indorem. Ale wiecie, Indor to jak Indor. Powiedziałem widzowie, będzie kiedyś widzowie taki odcinek.
Kiedy będzie widzowie taki odcinek, kiedy was poproszę o zostawienie 3000 łapek w górę. Będzie taki odcinek, jeżeli zostawicie 3000 łapek w górę wtedy na tym odcinku, to będzie specjalny widzowie odcinek z podpalenia gospodarstwa. Pierwsze Indora. Pierwsze widzowie Indora.
Ja słyszę cię na Sybira, że nie odłączyłeś się.
Pierwsze podpalenie Indora. A wiecie dlaczego widzowie pierwsze Indora? Bo prawdopodobnie tym Jasonem jest Indor. I on ogólnie kieruje to całą...
Ja biorę zlecenia tylko od niego, o!
I Indor kieruje to całą grupą tutaj przestępstwu. Także ja sobie ogarnę widzowie jakieś paliwo, jakieś może dynamity, jakiś taki, wiecie, to musi widzowie być taka akcja zorganizowana. A do wieczora sklep ma być usunięty. Jak nie, to możesz sobie prowadzić tą działalność swoją, ale musisz przynieść mi papier, że ja mam się na to zgodzić, że tam postawiłeś sobie to. Bo ja
Gdzie ty gadasz, że ja cię nie znam, chłopie?
jako drugi sąsiad powinien się na to zgodzić. A ty Jason tego, kurwa, jeciek ludzi zabijaj.
Czy cię zabiję, bo ty, ja cię poluję, kurwa, już 50 raz.
Tak, a ja w tej chwili jadę do siebie na gospodarkę. Jak ten ty tam będziesz, to ja ci dzisiaj ciebie łapię i chowam ci do BMW. Do bagażnika. I jadę ci utopić. Bo jak ci nie pomogła mina, to ciebie trzeba po prostu utopić i tyle. Do worka zapakować i rzucić maj do wody i tyle. Z kamieniem ci puścić na dół i tyle. I święty spokój będzie. I się pozbędę chociaż jednego. A potem Indora trzeba będzie jeszcze. Ale mówię, pierwsze trzeba Indora, syna jego, a potem dopiero Jason na końcu. Jason będzie na deser. Malinka zostanie. Hehe. Idziesz na deser, pójdziesz. Jasoniku, malutki. Będziesz jedzony. Skończyło się już. Już nie będziesz mi kradł maszynek. Skończyło się kradnienie maszynek. Widzieliście widzowie? W ostatniej akcji odpuścił. Nie ukradł mi widzowie nic. Nic mi w ogóle nie ukradł. Ani Indor, ani Jason. Wszyscy się widzowie boją mi kraść maszyny. No i to mi się podoba.
Halo, Mietek?
Ja z tobą nie rozmawiam.
Halo? Halo, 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 Mietek, sprawa jest.
No, co się dzieje?
Pomóż mi. Krystek z tej strony.
No i co się dzieje?
Słuchaj, jedź na moje gospo, bo jedź tam w sprawie, bo coś się rozpierniczyło mi, weź ciągnik mi się rozjebał. Weź mi pomóż.
Ale gdzie?
Jak jedziesz w stronę tego, kupu.
No to dobra.
Złomu.
A co?
Weź tam jedź, by mi się kurwa ten kros rozpierniczył.
No to ale w którego? To znowu mam jechać na tą stronę?
No pasowało, byś pojechał.
Dobra, to jadę. A co się stanęło ogólnie?
Bo policja jest i nie chce mi potwierdzić, że to ja jestem.
Aha, a dlaczego twój stary nie może tego potwierdzić? O co chodzi dalej?
Bo do roboty teraz właśnie pojechał na nockę.
Aha, no nockę, bo ja przed chwilą z nim rozmawiałem, miałem niemiłą sytuację z nim, jeśli chodzi.
No, a co się działo z nim? No, co się działo?
A, znowu Jasona napuścił.
Tak?
A ty co, już tego? Dajesz sobie spokój?
No właśnie, że nie wiem. Bo teraz...
Dlaczego dajesz sobie spokój? Co tam kombinujesz?
Wiem, że właśnie Jackson cię atakuje znowu co chwilę, nie wiem, co się dzieje z tobą.
Co ty powiedziałaś?
Słuchaj, słuchaj, sprawa jest taka.
No to ja tam jadę w tej chwili, co dalej kombinujesz?
Jeszcze.
I co masz? Jest tam cross?
No właśnie, kurwa, nic nie ma.
Ja pierniczę, wie co się dzieje dalej?
Co się dzieje?
Policja zajechała teraz właśnie, jestem tutaj twojej chałupy.
Co ty w ogóle pieprzysz, człowieku, tu nic nie ma.
Nikt nie ma.
Znowu mnie oszukałeś.
Gdzie ci policja jedzie tutaj do ciebie? Worki okradłeś z pieniędzmi.
Ty pieprzysz, człowieku, jak to moja kasa była.
Gdzieś ty pojechał, kurwa chłopie, tam nie ma, nikogo nie ma, gdzie tyś pojechał?
No kurwa, kazałeś mi tu przyjechać, to masz mordę rozbitą, znowu przyszedł, kurwa, to nie, to skończyło się.
Ja ci... Ty miałeś na złom jechać, bo Marek Tomaszewski cię wołał.
Nie ma takiej możliwości, teraz przesadziłeś.
Coś ty kurwa zaraz...
Po ostatnim kurwa płakałeś, jak kopałeś grób, przepraszałeś noża i mnie, i dalej ci mało?
Co ty odpierniczyłeś teraz, chłopie?
Jesteś dobry spirytus, ty jesteś dobry spirytus, kurwa, ty z tym swoim starym, tym Jasonem.
No złom jedź.
Tak.
Dobra, złączam się telefonu już.
Patrz teraz, widzieliście widzowie?
Policja zajechała.
Ja, widzowie, znowu mi oszuka, widzieliście widzowie? Teraz pewnie ktoś kradnie mój na gospodarstwie znowu. Co się dzieje? Pierwszego Jasona, sukinsyna, pieprzonego tego kurdupla i tego Indora. Skończyło się, widzowie. Chodzą i widzowie tylko kradną mi, oszuści i tylko by kradli widzowie. O, ktoś wyjeżdża.
A! Da, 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 da.
Stój, sukinsynu pieprzony! Kurwa, urwę mu głowę dzisiaj.
A, da, da, da.
Kurwa, biorę go do BMW, nie interesuje mnie to. Jadę dzisiaj po jego głośniki na gospodarkę. Chuj mnie to obchodzi. Skończyło się. Skurwysyn. Znowu mi kradną, sukinsyny. 3 PK mi znowu ukradli. Kurwa, moje 3 PK nie ma.
A, moja ciężarówka, kurwa, mówiłem, bo to ciężarówkę pojadę, ej, nie zaczynaj ze mną, bo jestem Jackson.
Kurwa, urwę ci. Tę maskę spuszczę w kiblu.
A, da, da, da.
Jadę po siebie. Nie ma takiej możliwości nawet.
Jedziemy do Warszawy, nawet teraz mi nie zajdziesz nawet, a.
Gdzie on jest? Ty, kurwa, nie ma go, widzowie, gdzie on jest?
Go zgubić.
Tędy pojechał?
A, da, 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 da. A.
Jeb ci ten język, morą. Nie ma tam Znowu mi kradną, ja powiedziałem, szkoda czasu.
No i nie zaczynaj ze mną. A.
Nie ma, kurwa. Cała chałupę przyzdyłem. Wyprowadzicie się stąd. Się uczepiliście mnie, nie wiem co ja wam zrobiłem. Kurwa macie. O, jadę po ciebie gospodarkę. Albo sobie bierz tego czepeka. A wiesz, że jadę do ciebie na gospodarkę w tej chwili, jadę kraść.
Tylko spróbuj całą gospodarkę, teraz łeb urwany będzie miał.
No spoko, tego twojego brata powieszę już tak powieszony na kiblu.
Teraz cię uwiążę w tej piwnicy, ale tam stąd nie wyjdziesz już.
W kiblu jest powieszony twój brat.
No, zobaczcie, tylko coś zrobiliśmy, to zobaczę, co się stało stanie.
No spoko.
No, nawet ludzi ci nie pomogę.
Kurwa, ja na to gospodarkę zajeżdżam. Chuj mam to.
No.
Nie taka. Kurwa, biorę te głośniki jego. Chuj to ma.
Yep.
Bo jak rano sprzedam to wszystko w pizdu. Lodówkę też zabiorę. Za parę dni widzę, to przyjadę z lodówkę. Wszystkie meble biorę. Chałupy. Skończy się. Skończy się kurwa pieprzenie z Mietkiem asfaltem. Teraz za dużo sobie pozwalacie u mnie już. A przebierajcie się kurwa jakiś baba przebrańców macie, czy co?
Jup.
Na Halloween?
Jaki przebrałem? Jak ja tak się urodziłem takim, co ty pierdolisz?
Tak, to zobaczymy za niedługo. Jak miał kurwa bal przebrańca swoim kurwa z Indorem. Swoim synem to kurwa robi cały czas mi w konia.
Haha, czy się nabrałeś, kurwa, no.
Głośników nie ma, nie wiem, czy posłuchasz muzyki już. Już nie będzie Babylon?
Haha.
Jadę.
Hey, you see, I will be on
Bo ja sobie poczekam na niego tutaj.
Czekaj nam do rana.
Kurwa, się zawiesiłem jeszcze na kamieniu. Czekajcie, bo tu dziura była moja.
Ale muzykę fajną mam w tym twoim samochodzie. Co ukradłem ci? I see, we don't see no feno.
Dobra, widzowie, w dzisiejszym odcinku było to na tyle. Napiszcie, co robimy z tymi trzema, no trzema, powiem wam, głupkami. Jakąś akcję na pewno trzeba zorganizować. Skończyło się, widzowie, nie będą mi kraść. Znowu zostałem ukradziony z trzypeka. Jak wiecie, ostatnio był naprawiony trzypek. Jeżeli coś mi zrobił z trzypekiem, znowu mi porozbierają, no to się skończyło już. Subika na kanale zostawcie, musi być, widzowie, oczywiście subskrypcja zaznaczona. No zawsze to obowiązek jest zostawić subika na kanale, w górę piszcie hashtag Jelonek, przypnę wam serduszko. Zapraszam was na grupę na Facebooku, Szlagry Pipcia. No i co, wyczekujcie odcinku z egzekucji trzech.
Jadę zabić cię!
Oczekujcie egzekucji trzech osób z Woli Brudnowskiej, a zapewne taki odcinek się znajdzie, bo już nie będę widzę, ja nie wytrzymałem dzisiaj, moja cierpliwość się skończyła, jeśli chodzi o te osoby.
Zabiję cię! Da, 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 da.
Na tego jednego da da da, to już szczególnie, o, jedziesz z moim trzypekiem. Weź miał. A sobie jest tego trzypeka, w sumie tak mało, mało ten.
No cześć, zaczepeka, idę sprzedać to do żyletki, do barka to do wszystkiego.
To spróbuj. To weź tego trzypeka. Także trzymajcie się do kolejnego odcinka już niebawem, także kurwa, nara.